Pielęgniarka jest jedyną osobą, która pomaga obdartemu młodemu mężczyźnie w deszczu i nigdy nie mogła sobie wyobrazić, co wydarzy się 6 lat po jej hojności. Noc była spokojna, choć padała lekka mrzawka. Jade, młoda 24-letnia pielęgniarka, właśnie kończyła swoją nocną zmianę, kiedy postanowiła zatrzymać się w całodobowej knajpce, którą odwiedzała za każdym razem, gdy musiała udać się do szpitala w nocy. Była prawie godzina 3 nad ranem i deszcz zaczął gęstnieć. Krople uderzały o szyby, tworząc rytmiczny, melancholijny dźwięk. Siedząc przy ladzie, rozmawiała z Leo, właścicielem, delektując się swoim ulubionym hamburgerem. Leo, nie wyobrażasz sobie, jaki chaos panuje dziś w szpitalu. Czasami czuję się, jakbym była w środku dramatu, jak w tych medycznych programach telewizyjnych, skomentowała Jade, starając się podtrzymać na duchu. Mężczyzna uśmiechnął się, podając jej szklankę napoju gazowanego. Ale zawsze tak dobrze sobie z tym radzisz. Nie wiem, jak ty to robisz. Wolę sprzedawać hamburgery. Ludzie mnie irytują. Już miała odpowiedzieć, gdy drzwi otworzyły się gwałtownie, przynosząc ze sobą zimny wiatr i zdesperowanego młodego mężczyznę. Obdarty chłopak był przemoczony, włosy przykleiły mu się do czoła i dygotał intensywnie, czy to z zimna, czy ze strachu. Jego oczy gorączkowo przeszukiwały okolice, patrząc na wszystkich ludzi w stołówce, a silny, nieprzyjemny zapach roznosił się w powietrzu. Proszę, pomóżcie mi, oni mnie gonią, krzyczał młody mężczyzna, dysząc. Klienci restauracji grymasili, wyraźnie zirytowani obecnością nieznajomego. Właściciel, zirytowany, podszedł do niego z surowym wyrazem twarzy. Wynoś się stąd, Phil. Nie chcę żadnych kłopotów w moim lokalu, powiedział Leo, wskazując na drzwi. Chłopak, błagając, próbował argumentować, że naprawdę potrzebuje pomocy, ale mężczyzna nie chciał go słuchać. Zamierzasz coś tu kupić? Nie, jasne, tak właśnie myślałem. A teraz wypierdałaj, nie obchodzi mnie, kto cię śledzi. Ze łzami w oczach i wyrazem porażki. Młody mężczyzna wybiegł z powrotem na deszcz, pozostawiając za sobą nieprzyjemną ciszę. Pielęgniarka, oburzona, spojrzała na właściciela lokalu. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłeś, Leo. Od kiedy jesteś taki nieczuły? To takie rozczarowujące. Szybko zamówiła kolejnego burgera, podczas gdy Leo, wciąż zaskoczony jej reakcją, przygotował zamówienie w milczeniu.
Jade zapłaciła i opuściła knajpę, a jej umysł wirował od tego incydentu. Idąc przez deszcz, myślała o przerażonym młodym człowieku i obojętności ludzi. Jak mogą być tak okrutni? Deszcz padał na ulicę, ale jej umysł był skupiony na chłopcu, który został wyrzucony z kolacji. Zaczęła go szukać, wołając głośno: hej chłopcze, gdzie jesteś? Ale nie było odpowiedzi. Idąc przez deszcz, który stawał się coraz cięższy, w końcu zauważyła go skulonego za śmietnikiem, wyraźnie przestraszonego i trzęsącego się. Hej, wszystko w porządku. Zawołała Jade, podchodząc ostrożnie. Nie zamierzam cię skrzywdzić. Jestem tu, by pomóc. Odrapany chłopak, cały brudny i mokry, spojrzał na nią podejrzliwie, ale jego głód przemówił głośniej, gdy zobaczył hamburgera, którego trzymała. Wziął go i zaczął łapczywie jeść, dziękując jej spojrzeniem pełnym wdzięczności. Bardzo ci dziękuję, pani, mruknął między kęsami. Szybko powiedział jej, że był ścigany przez ludzi, którzy chcieli go skrzywdzić. Pod wpływem impulsu, by go chronić, pielęgniarka zaoferowała mu schronienie w swoim domu na noc. Możesz dziś spać w moim domu. Tutaj nie jest bezpiecznie. Chodź, nalegała. Zaskoczony ofertą przez chwilę się wahał, ale w końcu się zgodził. Gdy szli do jej domu, był wyraźnie skrępowany, ale wdzięczny za nieoczekiwaną hojność. Kiedy dotarli do domu, Jade pokazała mu łazienkę, aby mógł wziąć gorącą kąpiel. Zaoferowała mu również ubrania należące do jej chłopaka, a on podziękował jej, wciąż nie dowierzając jej hojności. Po kąpieli zajęła się jego ranami, które obejmowały zadrapania i siniaki. Co ci się stało? Zapytała, ale mężczyzna milczał. Jakby nie był jeszcze gotowy, by jej powiedzieć. Pielęgniarka przejęła dowodzenie, traktując każdą ranę z troską i uwagą. Młody mężczyzna obserwował każdy jej ruch, podziwiając jej poświęcenie i życzliwość. Jesteś moim aniołem stróżem. Wiesz o tym, powiedział z nieśmiałym uśmiechem. Nie mogę ci wystarczająco podziękować. Pojawiłaś się w samą porę. Nie wiem, co by się dzisiaj ze mną stało, gdybyś mi nie pomogła, wyznał młody mężczyzna. Wciąż nieco roztrzęsiona, Jade uśmiechnęła się, czując zadowolenie, że mogła pomóc. Nie musisz mi dziękować. Zrobiłam to, co każdy powinien zrobić. Jesteś tu bezpieczny. Porozmawiali jeszcze trochę. Przedstawił się jako Kevin i podziękował jej ponownie, szczęśliwy, że udało mu się wyjść z tej sytuacji. Tej nocy Jade poszła spać z poczuciem, że zrobiła coś ważnego. Zaoferowała mu swoją sofę, która stała się schronieniem i opieką dla kogoś w potrzebie, a to dało jej poczucie spełnienia i spokoju.
Chłopiec z kolei zasnął zachwycony dobrocią nieznajomej, która stała się jego aniołem stróżem. Następnego dnia, w deszczową, ponurą noc, pielęgniarkę obudziły pierwsze promienie słońca delikatnie przebijające się przez zasłony. Wyciągnęła się w łóżku, czując ciężar zmęczenia po długiej nocy pracy i zamieszaniu w restauracji. Jej myśli natychmiast zwróciły się ku młodemu mężczyźnie, któremu udzieliła schronienia, więc chciała zrobić mu śniadanie. Ale kiedy dotarła do salonu i nie zobaczyła go na kanapie, a poszwy były zwinięte, zaczęła go wołać. Nie odpowiadasz, Kevin, gdzie jesteś? Krzyknęła. Drzwi wejściowe były uchylone, znak, że wyszedł. Hej chłopcze, krzyknęła Jade, stojąc w drzwiach i rozglądając się. Planowała zrobić mu bardzo smaczne śniadanie, ale teraz pozostała tylko milcząca pustka. Siedziała przy kuchennym stole, zamyślona, zastanawiając się nad miejscem pobytu chłopca. Cała sytuacja pozostawiła w niej mieszankę zmartwienia i frustracji. Dzień w szpitalu był długi i wyczerpujący. Pomiędzy pacjentami i zabiegami. Twarz Kevina wciąż przewijała się w jej myślach. Mam nadzieję, że znalazł bezpieczne miejsce, pomyślała pielęgniarka. Ale w miarę upływu dnia wspomnienie młodego mężczyzny stawało się coraz bardziej odległe, zastępowane przez wymagania jej pracy. Wracając do domu wyczerpana i z obolałymi stopami, Jade została zaskoczona wizytą swojego chłopaka, Theodor A. Cześć, kochanie, myślałam, że przyjdziesz dopiero jutro, powiedziała szczęśliwie zaskoczona. Mężczyzna zapytał, jak minął jej tydzień, a Jade opowiedziała mu o incydencie z poprzedniej nocy. Opisała, jak znalazła młodego mężczyznę przemoczonego przez deszcz i jak postanowiła mu pomóc. Jednak w przeciwieństwie do tego, czego się spodziewała, jej chłopak wybuchnął gniewem. Co? Pozwoliłaś tu spać żebrakowi i nawet dałaś mu moje ubrania, zareagował wściekle jej chłopak, a jego głos narastał z każdym słowem. Jak mogłaś być tak nieodpowiedzialna, Jade? Dziewczyna próbowała wyjaśnić, ale on nadal się wściekał. Chciałam tylko pomóc komuś w potrzebie. Był w niebezpieczeństwie, broniła się. Nie myślisz o konsekwencjach. To był brudny, bezdomny człowiek. Zaryzykowałaś swój dom i dałaś mu moje rzeczy. On zanieczyścił moje rzeczy, krzyknął bezczelnie Teodor. Dyskusja szybko się zaostrzyła i nie wyglądało na to, by martwił się, że postawiła się w niebezpiecznej sytuacji.
Każdy chłopak pomyślałby, że jeśli jest przestępcą, może ją okraść lub skrzywdzić. Drżąc o swoje bezpieczeństwo i nie będąc złą z powodu dwóch ubrań, które pożyczyła bezdomnemu, pielęgniarka poczuła mieszankę smutku i złości. Nie mogła uwierzyć, że mężczyzna, którego kochała, nie dostrzegł znaczenia jej aktu dobroci. Przesadzasz. Zrobiłam tylko to, co uważałam za słuszne. Nie mogę uwierzyć, że jesteś taki nieczuły, odparła Jade ze łzami w oczach. Walka nasiliła się, a oskarżenia i ostre słowa były wymieniane. Dziewczyna poczuła, jak ściska jej się serce. Zaczęła się zastanawiać, czy naprawdę zna mężczyznę, z którym jest. Wyczerpana i wyczerpana emocjonalnie, Jade poszła do swojego pokoju, zamykając za sobą drzwi. Łzy spływały jej po twarzy, gdy zastanawiała się nad tym, co się stało. Wiedziała, że chciała dobrze, ale sama reakcja jej chłopaka na jej ubranie sprawiła, że zwątpiła w siebie. Tej nocy zasnęła w wirze emocji, nie wiedząc, co przyniesie przyszłość dla ich związku. Od tamtej deszczowej nocy minęło 6 długich lat, a życie Jade zmieniło się diametralnie. Teraz, w wieku 30 lat, znalazła się w nieszczęśliwym małżeństwie pełnym złamanych serc. Ostatecznie poślubiła Theodor A. Jej mąż, który kiedyś wydawał się kochającym i wyrozumiałym człowiekiem, zmienił się nie do poznania. Na początku ich małżeństwa wydawało się, że będą razem długo i szczęśliwie. Stał się jednak zgorzkniałym, kontrolującym i agresywnym mężczyzną. Spędzał dni w domu, często pijąc, podczas gdy Jade pracowała niestrudzenie jako pielęgniarka. Była żywicielką rodziny, zajmowała się wydatkami i utrzymaniem domu. Z drugiej strony, jej mąż wydawał się zatracić w cyklu autodestrukcji, często wychodząc z domu po alkoholu i, jak podejrzewała Jade, spotykając się także z innymi kobietami. Komunikacja między parą pogorszyła się do tego stopnia, że prawie nie istniała. Kobieta czuła się coraz bardziej odizolowana i nieszczęśliwa. Próbowała nawet zachować nadzieję, wspominając szczęśliwe chwile, które dzielili w przeszłości, ale wspomnienia te stawały się coraz bardziej odległe. Pewnego dnia, po wielu naleganiach, pielęgniarce udało się przekonać męża do wyjścia na romantyczną kolację. Tęskniła za resztkami łączącej ich kiedyś więzi. Zgodził się, ale kolacja była napięta i niewygodna. Jej mąż prawie się nie odzywał, ograniczając się do monosylabicznych odpowiedzi i odległych spojrzeń. W drodze do domu, przechodząc przez ciemną ulicę, Jade zobaczyła bezdomnego mężczyznę proszącego o pieniądze. Poruszona współczuciem, postanowiła mu pomóc, ale to działanie wyzwoliło wściekłość jej męża.
który eksplodował w przypływie furii. Nadal się nie nauczyłaś. Pomagasz tym brudnym śmierdzielom. Krzyczał, pamiętając incydent sprzed lat, kiedy zabrała do domu obdartego mężczyznę. Jade próbowała się tłumaczyć, mówiąc, że dała mężczyźnie tylko kilka monet, ale jej słowa tylko jeszcze bardziej rozpaliły gniew męża. Zawstydzasz mnie, kobieto. Nie wiem, jak mogę być mężem kogoś takiego jak ty, kontynuował, a każde słowo brzmiało jak cios w serce jego żony. Kłótnia nasiliła się, aż dotarli do domu i w chwili niekontrolowanej wściekłości jej mąż uderzył ją. Jade była zszokowana i przerażona tym brutalnym aktem w ułamku sekundy, gdy patrzyła, jak ręka jej męża unosi się, by ją zranić. Nigdy nie wyobrażała sobie, że mężczyzna, z którym dzieliła życie, może posunąć się do takich czynów. Łzy spływały jej po twarzy, gdy próbowała zrozumieć, co się dzieje. Ból fizyczny był intensywny, ale ból emocjonalny był jeszcze głębszy. Wiedziała, że coś musi się zmienić, że nie może dalej żyć w tej sytuacji ze złamanym sercem i obolałym ciałem. Jade podjęła decyzję. Nadszedł czas, aby zakończyć to toksyczne małżeństwo i zacząć odbudowywać swoje życie z dala od mężczyzny, który stał się dla niej obcy. Zasługiwała na coś lepszego. Zasługiwała na szczęście, ale po wypowiedzeniu czterech słów „chcę rozwodu”, sprawy potoczyły się jeszcze gorzej. Całkowicie stracił kontrolę i zaczął ją ścigać, aby, jak to ujął, położyć jej kres. Jednak Jade rzuciła wazonem w głowę Theo, powodując jego upadek i siniaki. Pobiegła do szpitala, w którym pracowała, krzycząc o pomoc, będąc już wspieraną przez niektóre z pielęgniarek, które tam były. Jednak ta kobieta nigdy nie mogła sobie wyobrazić, co los przygotował dla niej tej nocy. Zabrali ją do pokoju i powiedzieli, że lekarz prowadzący wkrótce tam będzie. Jedyną rzeczą, której nie wiedziała, było to, że natychmiast zajmie się nią lekarz, który właśnie został zatrudniony przez szpital. Mężczyzna wszedł do pokoju i widząc dziewczynę, wykrzyknął zaskoczone słowa, które sprawiły, że serce Jade prawie zatrzymało się na chwilę ze zdziwienia. Och, jesteś tą panią, moim aniołem stróżem. Pielęgniarka, zdezorientowana i wstrząśnięta, nie mogła uwierzyć własnym oczom. Czy to możliwe, że mężczyzna przed nią to Kevin, ten sam bezdomny, któremu pomogła lata temu? Mój Boże, co ci się stało? Powiedział, chwytając za sprzęt pierwszej pomocy, aby opatrzyć jej rany. I wtedy zobaczyła napis na jego odznące: Kevin O'Donnell, lekarz ogólny. Dziewczyna nie mogła w to uwierzyć. To naprawdę był on. Ale jak? Wtedy zaczął opowiadać swoją historię. Okazało się, że chłopak nie był bezdomny, jak myślała pielęgniarka.
W rzeczywistości był synem odnoszącego sukcesy biznesmena i w wieku 25 lat był na piątym roku szkoły medycznej, kiedy został porwany przez gang, który chciał okupu za jego ojca. Po tygodniu w niewoli udało mu się uciec, co pozostawiło go w żałosnej sytuacji tej deszczowej nocy. Wyglądając jak bezdomny, kontynuował, byłeś moim aniołem tamtej nocy. Bez twojej pomocy nie wiem, co by się ze mną stało. Po przespaniu się w jej domu, obudził się wcześnie i myśląc, że jej chłopak wkrótce przyjedzie, przestraszył się i wyszedł na ulicę. Natknął się na kogoś, kto pożyczył mu telefon komórkowy i zadzwonił do ojca, który go odebrał. Jade, wciąż w szoku, ledwo mogła przetworzyć niesamowity zbieg okoliczności. Lekarz wyjaśnił, że nigdy nie wrócił, by podziękować jej osobiście, ponieważ nie pamiętał jej adresu. Zawsze chciałem się z tobą spotkać. Przepraszam, że nie wróciłem, powiedział łagodnie, zakładając bandaż na jej czoło. Teraz, w wieku 31 lat, młody mężczyzna został zatrudniony w tym szpitalu, nie myśląc, że pewnego dnia spotka dziewczynę. Jade próbowała to wszystko ogarnąć, gdy jej wściekły mąż wpadł do szpitala, wykrzykując jej imię i mówiąc, że ją zabije. Personel, ochroniarze, zdając sobie sprawę z sytuacji, zdołał go powstrzymać i wezwał policję. Mężczyzna został aresztowany za napaść i szereg innych zarzutów. Teraz wreszcie była wolna od tego obelżywego związku. Siedząc na izbie przyjęć i lecząc swoje obrażenia, pielęgniarka poczuła mieszankę ulgi i zdumienia. Życie przybrało nieoczekiwany obrót. Spojrzała na Kevina, jej oczy były pełne łez. Nigdy nie wyobrażałam sobie, powiedziała drżącym głosem, że byłeś ostatnią osobą, którą spodziewałam się dziś zobaczyć. Lekarz z delikatnym uśmiechem na twarzy odpowiedział, czasami życie zaskakuje nas w najbardziej niewiarygodny sposób. Byłaś moim aniołem, a teraz w jakiś sposób jestem twoim. Jade w końcu poczuła, że zaczyna się nowy rozdział w jej życiu, rozdział, w którym nie będzie już uwięziona w obelżywym małżeństwie, ale będzie mogła swobodnie szukać własnego szczęścia i, kto wie, nowej miłości. Po burzliwym zakończeniu małżeństwa i skutecznym uwięzieniu byłego męża, pielęgniarka odnalazła nowe szczęście w swojej pracy, a zwłaszcza w rosnącej bliskości z Kevinem, lekarzem, którego uratowała lata temu. Z czasem to, co zaczęło się jako wzajemna wdzięczność i podziw, przerodziło się w głęboką miłość. Historia o tym, jak się poznali, ponownie kierowana przez los, stała się legendą w szpitalu, inspirując wszystkich, którzy ją słyszeli. Jesteście dla siebie stworzeni, często komentowali ich koledzy i przyjaciele, podekscytowani niemal magicznym zbiegiem okoliczności, który ich połączył.
Związek Jade i Kevina rozkwitł, oparty na szacunku, uczuciu i głębokim zrozumieniu wartości dobroci i współczucia. Stali się nierozłączni, dzieląc nie tylko miłość do siebie nawzajem, ale także wspólne pragnienie pomagania i uzdrawiania innych. Z czasem zdecydowali się zrobić kolejny krok w swoim życiu. Jade ponownie wyszła za mąż, tym razem za mężczyznę, który nie tylko ją kochał, ale także szanował ją jako swojego anioła stróża. Ślub był prostą, ale głęboko znaczącą uroczystością, otoczoną przez przyjaciół, rodzinę i wielu z tych, którzy byli świadkami rozwoju ich miłości. Para, zjednoczona niezwykłą przeszłością i szczęśliwą teraźniejszością, została wkrótce pobłogosławiona dziećmi, a oboje z przyjemnością opowiadali dzieciom niesamowitą historię o tym, jak się poznali, gdy dorastali. Historia, która rozpoczęła się od prostego aktu dobroci w deszczową noc, przerodziła się we wspólne życie pełne miłości i szczęścia, a historia tej pielęgniarki i jej lekarza stała się ciągłym przypomnieniem dla wszystkich wokół nich, że czasami najbardziej nieoczekiwane akty dobroci i współczucia mogą prowadzić do najszczęśliwszego losu. A jeśli spodobała Ci się ta historia, jestem pewien, że następny film, który pojawi się na Twoim ekranie, również Cię poruszy. Nie zapomnij zasubskrybować, dać nam kciuka w górę i aktywować dzwonka powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nadchodzących filmów. Do zobaczenia w następnej wzruszającej historii.